Miałem kiedyś bliskiego znajomego, z którym znałem się od lat, jeszcze z czasów szkolnych. Wydawało mi się, że mogę mu ufać w 100%, nawet jeżeli chodzi o finanse. Niestety wykorzystał moje zaufanie, a ja straciłem pieniądze. Podobne sytuacje zdarzają się w biznesie i przedsiębiorcy stają przed dylematem, czy nie ufać każdemu? Jak ocenić kontrahenta? Czy już jest ten moment, że można zaufać i dać odroczony termin płatności? Czy jak raz zaufałem, to powinienem ufać zawsze temu kontrahentowi? W dzisiejszym podcaście Trzy słowa o biznesie porozmawiamy właśnie o analizie wiarygodności płatniczej, czyli rozwiązaniu, które wspomaga podjęcie decyzji o zaufaniu w relacjach biznesowych. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Moim dzisiejszym gościem jest Zbigniew Hordecki, dyrektor Departamentu CRM i Analiz Statystycznych Krajowego Rejestru Długów. Witaj, Zbyszku.
Witam.
Krajowy Rejestr Długów to jedno z podstawowych źródeł informacji, kiedy chce się sprawdzić czyjąś wiarygodność płatniczą. Można przyjąć, że jeśli ktoś został wpisany do KRD jako dłużnik, bo nie zapłacił, mimo wezwania do zapłaty, to można się spodziewać, że nie zapłaci też kolejnej firmie. I lepiej jest mu wtedy nie sprzedawać niczego z odroczonym terminem płatności. Co jednak w sytuacji, gdy nasz potencjalny kontrahent nie widnieje w KRD jako dłużnik, czy to oznacza, że jest wiarygodny?
Taka prosta weryfikacja kontrahenta w momencie, kiedy chcemy rozpocząć z nim współpracę i rozliczać się na odroczony termin płatności, no i sprawdzić, czy rzeczywiście jest dłużnikiem, no jest taką usługą, którą KRD realizowało już od samego początku i ona jest dość istotna z uwagi na to, że no dzięki temu ten przedsiębiorca mógł sobie wyrobić taki nawyk weryfikacji kontrahenta. No i teraz w momencie, kiedy weryfikuje takiego przedsiębiorcę w rejestrze dłużników, no to otrzymuje w zasadzie taką informację zero-jedynkową. Albo jest w rejestrze dłużników, albo nie. No i teraz, jeżeli nie ma go w tym rejestrze dłużników, to nie do końca oznacza, że sytuacja finansowa tego przedsiębiorcy jest na tyle dobra, że można z nim bez żadnego ryzyka wejść we współpracę. No, chociażby z tego względu, że no, są kategorie długów, które nie widnieją w rejestrze dłużników, na przykład zobowiązania wobec Urzędu Skarbowego czy zobowiązania wobec ZUS-u. No i są to zobowiązania, które też mają wpływ na wiarygodność płatniczą. Warto też zwrócić uwagę na to, że na przestrzeni wielu lat pojawiły się także nowe kategorie w bazie informacji gospodarczej, między innymi informacja pozytywna, która pozwala nam, która mówi nam o tym, że dane zobowiązania są regulowane w terminie. Zatem mamy sytuację, w której z jednej strony o danym przedsiębiorcy mamy zarówno informację negatywną, czyli zalega z jakimiś płatnościami, a z drugiej strony mamy informację pozytywną, czyli pewne zobowiązania uregulował w terminie. No i teraz jakby rodzi się taka wątpliwość, jak takiego przedsiębiorcę ocenić, czy on jest wiarygodny, czy też nie. Warto też zwrócić uwagę na to, że no mamy takie sytuacje, kiedy mamy dłużnika, a wierzyciel nie dopisał go do rejestru dłużników. Tak, no bo dopis do rejestru dłużników jest w zasadzie takim wyłącznie jakby prawem przedsiębiorcy, a nie jego obowiązkiem.
Bo nie musi.
W związku z tym no, możemy powiedzieć, że jeżeli ktoś już widnieje w rejestrze dłużników, no to wiarygodny nie jest. Natomiast jeżeli nie widnieje w rejestrze dłużników, to nie możemy powiedzieć, że on w 100% jest wiarygodny.
To w takim razie jak rozwiązać ten problem? Na podstawie czego można podjąć decyzję, która najbardziej nas zabezpieczy przed ryzykiem sprzedawania towaru lub usługi firmie, która potem może nam nie zapłacić w terminie albo w ogóle?
No i w takiej sytuacji musimy sięgnąć po trochę szerszy zakres danych. W KRD zbudowaliśmy taką usługę, stworzyliśmy taką analizę wiarygodności płatniczej każdego przedsiębiorcy w Polsce. Każdemu przedsiębiorcy przydzielamy taką, oceniamy i przypisujemy do określonej kategorii wiarygodności płatniczej.
Tak wspominasz o tych danych, o tych ilościach tych danych, to muszę dopytać, jakie to są dane, no i co oznaczają te kategorie, o których też wspomniałeś?
No, jako KRD, jako Biuro Informacji Gospodarczej posiadamy dostęp do takiego szerokiego zakresu różnych danych, między innymi rejestrów publicznych takich jak CEIDG, KRS, REGON. Posiadamy dostęp do bazy sprawozdań finansowych. No i oczywiście posiadamy własną bazę, największą w Polsce, bazę informacji gospodarczych, szczególnie tutaj jeżeli chodzi o ten sektor MŚP. No i to pozwoliło nam na zbudowanie analizy wiarygodności płatniczej w oparciu o taki szeroki zakres danych. No i teraz jakby czym jest ta analiza? Co oznaczają te poszczególne kategorie? No tak jak wspominałem, każda Każde przedsiębiorstwo może uzyskać ocenę od A do H. I ta kategoria wiarygodności płatniczej jest takim, można powiedzieć, poziomem prawdopodobieństwa zaprzestania wywiązywania się ze swoich zobowiązań i w konsekwencji trafienia do rejestru dłużników na kwotę powyżej 2000 zł. No i im wyższy jest ten poziom ryzyka, tym wyższa kategoria. Teraz w przypadku A jest najlepsze i w przypadku, kiedy ktoś już widnieje w rejestrze dłużników na kwotę minimum 2000 zł, no to wówczas otrzymuje tą najgorszą kategorię H.
Czyli rozumiem, że A jest najlepsze. Zbyszku, w takim razie, jeżeli mamy te kategorie od A do H, to jest ich troszeczkę. Jak mogę je interpretować? Bo jest pewne zróżnicowanie między tymi kategoriami. Jak ja mam na nie patrzeć? Jak mam na nie spostrzegać?
Znaczy, tak jak wspomniałem, każda kategoria to jest inny jakiś poziom ryzyka współpracy z kontrahentem, inny poziom ryzyka wiarygodności płatniczej kontrahenta. I teraz w przypadku kategorii H, to tak jak wspomniałem, praktycznie są to dłużnicy, którzy już widnieją w bazie, więc możemy uznać, że tutaj mamy ryzyko 100%. Natomiast w przypadku grupy ryzyka A, czyli tej takiej najlepszej kategorii, poziom ryzyka wynosi zaledwie 1%. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli mamy 100 kontrahentów, którzy mają ocenę A, to w perspektywie pół roku do rejestru dłużników trafi zaledwie jeden z nich. Natomiast w przypadku grupy ryzyka G to ryzyko wzrasta już 40-krotnie. Co to oznacza?
To zaraz będę dopytywał o każdą kategorię chyba, żeby się dowiedzieć.
To oznacza, że jeżeli mamy 100 kontrahentów, którzy mają grupę ryzyka G, to w perspektywie pół roku do rejestru dłużników trafi ich aż 40.
<laughs> Okej.
Czyli jakby ten poziom ryzyka jest bardzo zróżnicowany i teraz jakby każdy przedsiębiorca, budując swoją politykę takiego sposobu rozliczania się z kontrahentami, czy to za gotówkę, czy to na odroczony termin, wykorzystując tą kategorię wiarygodności płatniczej, może zdecydowanie zminimalizować swoje ryzyko w braku odzyskiwania należności.
Czyli może być taka sytuacja, że sprawdzana przeze mnie firma, mimo że sama jest kryształowo czysta i zawsze płaci w terminie, to ze względu na przykład na otoczenie, w którym działa, otrzyma niską kategorię wiarygodności płatniczej?
Zdecydowanie tak, dlatego że Wyznaczając analizę, wyznaczając ocenę takiego przedsiębiorcy, dokonując tej analizy wiarygodności płatniczej, wykorzystujemy w niej jakby szereg różnych takich czynników, na które bezpośrednio jakby ta firma ma wpływ, ta oceniana firma ma wpływ, ale także bierzemy pod uwagę czynniki zewnętrzne, na które ona nie ma wpływu.
No dobrze, to w takim razie tak, załóżmy, prowadzę sobie firmę i znalazłem się w takiej sytuacji, że mój kontrahent jest ok, był do tej pory ok, ale jednak ta analiza wychodzi mu różna ze względu na jego otoczenie, w którym się znalazł, w którym on funkcjonuje na co dzień. To jak w takim razie postępować w takim przypadku?
No, w tym wypadku warto sięgnąć do wyznaczonego w ramach analizy wiarygodności płatniczej limitu kupieckiego, który określa nam taką maksymalną kwotę finansowania, jaką możemy udzielić danemu kontrahentowi. No, ten limit kupiecki wyznaczamy zarówno dla tych najmniejszych działalności, czyli jednoosobowych działalności gospodarczych, ale także dla tych większych, czyli dla spółek. W przypadku tych najmniejszych działalności ta analiza jest przeprowadzona w oparciu o taką ocenę skali działalności przedsiębiorcy i ryzyko jego niewypłacalności. Natomiast w przypadku spółek tą analizę już rozszerzamy także o taką analizę wskaźnikową danych zawartych w sprawozdaniach finansowych. No i tutaj te najmniejsze przedsiębiorstwa mogą uzyskać maksymalną limit kupiecki na poziomie 50 tysięcy złotych, a te większe, czyli te, które też publikują sprawozdania finansowe, maksymalnie do 3 milionów. I teraz to oczywiście wynik tej analizy, ta rekomendacja tego limitu kupieckiego, no, jest tylko naszą rekomendacją, tak? W związku z tym to finalnie przedsiębiorca podejmuje decyzję, ile tego finansowania chce udzielić. Natomiast warto korzystać z tej wskazówki, bo ona zdecydowanie przyspieszy naszą decyzję, no i ta decyzja będzie zdecydowanie trafniejsza.
Czyli prowadząc firmę, jak jestem małym przedsiębiorcą i do tej pory przyznawałem limity, czyli sprzedaż z odroczonym terminem płatności swoim kontrahentom i posługiwałem się intuicją, to teraz mam narzędzie, z którego mogę na co dzień korzystać.
Zdecydowanie tak. Tutaj jakby takim dobrym przykładem jest na przykład wpływ otoczenia na ocenę danej firmy. Często spotykamy się z taką sytuacją, gdzie mamy stałego kontrahenta. Tak? Współpracujemy z nim przez wiele lat, Mamy dobre relacje, on się wywiązuje ze swoich zobowiązań, no i nagle w jego branży coś się dzieje. Następuje jakiś kryzys, no i on przestaje nam płacić. No, my oczywiście nie byliśmy w stanie tego przewidzieć, dlatego że do tej pory było ok.
Że do tej pory było ok.
Nie jesteśmy w stanie śledzić jakby sytuacji we wszystkich branżach, z którymi gdzieś tam współpracujemy. No w związku z tym dochodzimy do takiej sytuacji, kiedy nasz najbardziej zaufany kontrahent przestaje nam płacić. No i obiektywnie rzecz biorąc, no, pomimo tego, że ma dobrą wolę współpracy, chce współdziałać z nami, no obiektywnie rzecz biorąc nie jest w stanie wywiązać się z tych zobowiązań. No i właśnie analiza wiarygodności płatniczej uwzględnia też takie czynniki, no i o których na co dzień przedsiębiorca może nie myśleć.
O których na co dzień ja mogłem nie myśleć. Dobrze, to na koniec w takim razie zadam pytanie, czy skoro ja mogę pobrać taką analizę wiarygodności płatniczej o dowolnej firmie w Polsce, to czy działa to też w drugą stronę, czyli moi kontrahenci mogą sprawdzić mnie?
Oczywiście, no, tak jak kontrahent weryfikuje, tak klient weryfikuje swoich kontrahentów, tak samo sam jest weryfikowany przez innych i na podstawie wyników, jakie jego klient otrzyma o nim, tak, no też podejmuje decyzję o warunkach współpracy. Dlatego oprócz tego, że powinniśmy z jednej strony sprawdzać i weryfikować, monitorować oceny swoich kontrahentów, to powinniśmy także monitorować jakby swoją ocenę, no i też przede wszystkim dbać o to, żeby była jak najwyższa. Możemy wpływać na czynniki, na które mamy wpływ, tak? Czyli przede wszystkim płacić w terminie, dbać o swoją płynność finansową, oczywiście poprzez wykorzystanie też narzędzi KRD, czyli powinniśmy weryfikować swoich kontrahentów skrupulatnie, dostosowywać odpowiednio politykę warunków rozliczania z tymi kontrahentami w zależności od możliwości i od ocen, jakie ci kontrahenci mają. No i przede wszystkim też powinniśmy dbać o to, jeżeli my już jesteśmy dobrymi płatnikami, to zachęcajmy naszych kontrahentów do tego, żeby dodawali informację pozytywną na nasz temat, bo to też będzie budowało naszą wiarygodność.
Dziękuję Ci serdecznie, Zbyszku. Szanowni Państwo, moim gościem był Zbigniew Hordecki, który przybliżył nam temat, jak obecnie można przeprowadzać tą analizę wiarygodności płatniczej swoich kontrahentów, z którymi współpracujecie na co dzień, jak robić to lepiej i jak wykorzystać to w lepszym przyznawaniu limitów kupieckich, czyli sprzedaży z odroczonym terminem płatności. A to był podcast Trzy słowa o biznesie. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękuję.